Siemanko, witam na kanale Wędkarska Zajawka i zapraszam na otwarcie sezonu trociowego. Jadąc dzisiaj nad rzekę, miałem określony plan co do dzisiejszego wędkowania. A mianowicie chciałem obłowić dwa krótkie odcinki mojej trociowej rzeki. Po drodze mijałem właśnie jedno z tych miejsc, ale miałem w planie obłowić się jako drugie, więc pojechałem dalej właśnie na tą pierwszą miejscówkę. A na miejscu okazało się, że już któryś z wędkarzy mnie wyprzedził i po śladach na śniegu można było wywnioskować, że poszedł właśnie w to samo miejsce, które ja chciałem obłowić. Więc wycofałem się, pojechałem na tą miejscówkę, którą miałem w planie jako drugą obłowić. No i na miejscu okazało się, że ten odcinek <laughs> również już jest zajęty. Więc musiałem zmodyfikować swój plan i pojechałem sprawdzić jeszcze inne moje takie dobre miejsca. No i w ten sposób właśnie znalazłem się tutaj. Widzę po śniegu, że nikogo jeszcze dzisiaj tutaj nie było, nie ma żadnych śladów, więc mimo komplikacji, które wystąpiły wcześniej, jestem pozytywnie nastawiony. Tutaj może jakoś specjalnie srebrniaków się nie spodziewam, bardziej jest to taki keltowy odcinek, ale nigdy nie wiadomo, co nas czeka nad rzeką. Może okazać się, że będziemy pozytywnie zaskoczeni. Więc co? Zabieramy się do wędkowania, próbujemy złowić troć pierwszą w tym roku i zapraszam do wspólnego spędzenia czasu nad rzeką. Tutaj mamy bardzo ciekawą miejscówkę. Tam takie zwężenie powstałe na skutek zwalonego drzewa i troć może tam stać. W sumie najbardziej potencjalne miejsce to jest właśnie taki warkocz tam tworzący się z tyłu, za tą zwężką troszeczkę dalej. Ona tam mogłaby stać, ale tak naprawdę może być tutaj w każdej okolicy tego miejsca. Więc obrzucamy sobie je. Na razie z takiej dalszej odległości, nie podchodzimy od razu tam. Zrobimy sobie tutaj kilka rzutów. Najpierw przed zwężkę, później wpuścimy woblera w samo to zwężenie. Tak jak mówię, na razie z dalszej odległości. Jak nic się nie będzie działo, to zrobimy parę kroczków do przodu.
I zobaczymy, czy wyjdzie coś z tej miejscówki. O, ładny rzut. Damy jeszcze spłynąć woblerkowi właśnie w to zwężenie. I praca. I tylko trzymamy na napiętej lince. Czuć pracę woblera na ręku, szczytówka też drga, widać. Niech pracuje. Dobra. Trzeba zabrać tam, żeby też w patyki te nie weszła przynęta, żebyśmy nie urwali. Podejdziemy sobie. A, troszeczkę nie wyszedł mi ten rzut. Wiatr znosi też. Dobra, spróbujemy teraz tam jak najgłębiej to najwęższe miejsce. Tylko trzeba uważać, żeby nie urwać przynęty. Dobra. Tutaj z przodu nic się nie dzieje. Przejdziemy sobie tam troszeczkę dalej po cichu. W ten warkoczyk wrzucimy. Fajne miejsce, znowu taka zwężka, ale trudno by było tu wyjąć rybę, jakby się udało ją przyciąć. Bo nie wiem, jak za tych trzcin by było ją wyholować, ale co, rzucić trzeba, nie? Czemu sobie nie dać szansy? Dobra, przejdziemy dalej. Co jakiś czas trzeba odkuwać przelotki. O, widzicie, jakie są oblodzone? Trzeba co jakiś czas właśnie odkuwać te przelotki, żeby płynnie wykonywać rzuty, żeby nie przeszkadzało w wysuwaniu się plecionki.
Tam fajny przesmyk jest taki wąski. Mogłaby tam stać. Spróbuję jeszcze jeden rzut właśnie tam w to najwęższe miejsce wprowadzić. O, nawet pięknie mi się... O nie! Nie pięknie. Znowu na gałęzi. Jest, udało się uratować tym razem. Ale dobra, ryzykuję. Jeszcze raz tam spróbuję wprowadzić. Mógłby być lepszy ten rzut, ale dam mu spłynąć z prądem. No nic się nie dzieje. Idziemy dalej. Dzisiaj mamy mróz, minus 3 stopnie Celsjusza, ale jak widać na mojej szpuli nadal mam plecionkę. Przy takim mrozie wcale nie trzeba zmieniać na żyłkę. Wystarczy wziąć silikon w sprayu i co jakiś czas spryskać szpulkę i mróz nam nie będzie w niczym przeszkadzał. Można powtarzać tą czynność tak co 30-40 minut i normalnie sobie łowimy na plecionkę przy takim mrozie. Zobaczcie, co znalazłem fajnego. Gniazdko jakiegoś ptaszka. Młode łabędzie sobie przepływają. Czy to zimą, czy to w ciepłych porach roku. Nad rzeką zawsze czekają na nas fajne widoczki i ciekawe przygody. Dobra, jeszcze jeden rzut z tego miejsca, daleki. O, bardzo ładnie, pod drugą burtę. Spływamy sobie powolutku łukiem do naszej burty. W ogóle nie trzeba kręcić kołowrotkiem, nurt jest tak silny, czuć jak przynęta chodzi, drga szczytówka jak szalona. To nie trzeba nic robić, tylko trzymać. On tam sobie pracuje, nasz woblerek.
Na razie nic się nie dzieje. Podejdziemy sobie kawalątek, ale nie dużo. Nie trzeba jakichś dużych odstępów robić. Wystarczą dosłownie 3 kroczki i otwierają się kolejne możliwości rzutowe. O, żadnych śladów, czyli jeszcze dzisiaj nikogo tutaj przede mną nie było. Bardzo mnie to cieszy, bardzo pozytywnie mnie to nastraja. O, i tak jak mówię, 3 kroczki i już mamy kolejne możliwości do rzutu. I obławiamy kawałeczek po kawałeczku, kawałeczek po kawałeczku. Gęsto wykonujemy rzuty. Może być tak, że mamy jedną, może dwie ryby na odcinku i nie możemy pozwolić na to, żeby minąć tą rybę. Musimy tak łowić, żeby jak ryba stoi, to na pewno zaprezentować ją jakąś jej naszą przynętę. Oczywiście ona niekoniecznie musi wziąć, ale zobaczyć musi. Musimy tak łowić, żeby ryba zauważyła naszą przynętę. Nie możemy jej minąć. Jest! Ale przywaliła! Ale chodzi! Wezmę ją chyba tak do góry. Bez podbieraka. Albo żebym tego nie żałował. Jest! Pierwsza troć w nowym sezonie 2025. Nie jest to jakiś okaz. Ryba potarłowa już widzę. I jeszcze do tego pierwszy wypad na trocie. Mierzymy naszą rybę. Jest to troć wędrowna. Kelt. Kelt, czyli ryba potarłowa. 51 cm. Pierwsza ryba złowiona w nowym sezonie 2025. I na pierwszym wypadzie nad rzekę. Jest pierwsza troć złowiona w nowym sezonie. 51 cm. Kelt troci wędrownej, ryba potarłowa. Wraca z powrotem do rzeki. Ryba wraca z powrotem do wody.
Yeah! Udało się złowić rybkę, a więc jest to bardzo udany początek sezonu. Niestety mróz dzisiaj nie odpuszcza, zerwał się taki lodowaty wiaterek, przemarzłem i na dzisiaj to już mam dosyć. Więc będę kończył już dzisiejsze wędkowanie. A jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie okejkę, a ja zapraszam Was na kolejne filmiki, które w najbliższym czasie pewnie regularnie będą się pokazywały. Dzięki za wspólnie spędzony czas, pozdrawiam i do zobaczenia.